Witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Edyta Wójcik, jestem konsultantem i praktykiem Feng Shui. Dzisiaj, kochani, zapraszam Was na kolejny, już czwarty dzień naszego challenge'u. Challenge, który przygotowuje nas do dnia 15 marca, w którym to dniu będziemy tak już bardziej celebrować to wejście w nowe, rozpoczynając nowy etap naszego życia, rozpoczynając jakieś nowe wydarzenie w naszym życiu, a może po prostu chcemy po wiośnie poczuć tą nową energię wokół nas, która spowoduje być może jakieś wyjątkowe dla nas zmiany. Wszystko to zależy od tego, jakie mamy, kochani, intencje. No bo słuchajcie, tak naprawdę wszystko zależy od tego, czego pragniemy w głębi serca. Dlatego ten prosty, kilkudniowy challenge, to wyzwanie właśnie prowadzi nas dzień po dniu do tego, abyśmy być może wreszcie pierwszy raz zastanowili się nad tym, czego tak naprawdę pragniemy w głębi serca. I może w tym 2024 roku, który jest rokiem wyjątkowym, rokiem drewnianego smoka, być może w tym roku tak z pełną świadomością wejdziemy właśnie w ten nowy okres, w ten okres wiosenny, okres może Wielkiej Nocy, czas, kiedy właśnie wszystko się odradza, kiedy życie znowu powraca, kiedy zima odpuszcza i wszystko rodzi się na nowo. Zapraszam Cię do tego dnia czwartego, w którym będziemy przyglądali się pewnemu urządzeniu, które jest ogromnie ważne z perspektywy dobrobytu, majętności, dostatku. No tak, jest to po prostu nasz piecyk gazowy. Jeśli masz piecyk gazowy, kuchenkę gazową, czy kuchenkę elektryczną, czy kuchenkę indukcyjną, a może masz po prostu tradycyjny piec, w którym właśnie palisz drewno i na którym gotujesz, to dzisiaj właśnie jest dzień poświęcony temu, aby przede wszystkim ten piecyk dokładnie wyczyścić, dokładnie wymyć. Jeżeli masz kuchenkę gazową, to na pewno raz na jakiś czas ją czyścisz. Ja dawno nie czyściłam, muszę przyznać, i dzisiaj po prostu to zrobię. Bardzo dokładnie wyczyszczę właśnie swoją kuchenkę.
Mam kuchenkę gazową, więc tam jest dużo elementów, które no po prostu nie są widoczne tak gołym okiem, kiedy gotujemy, kiedy przyrządzamy posiłki. Coś się rozleje, coś się wysypie, coś potem zaschnie, tak? I to wszystko gdzieś jest w tych różnych zakamarkach, dlatego dobrze jest przynajmniej raz na jakiś czas pięknie wyczyścić. I cały piecyk, jeśli masz gazowy, jeśli masz na przykład kuchenkę indukcyjną, no to dobrze ją do porządku doczyścić. Będziemy mieli taki bardzo prosty dzisiaj rytuał, który przede wszystkim będzie prowadził do takiego poczucia właśnie dostatku. No bo zobaczcie, jeśli każdy z nas ma taki piecyk i codziennie na nim gotuje, jeśli na tym piecu przygotowujemy posiłki i każdego dnia mamy możliwość właśnie zjedzenia tego ciepłego posiłku, zobaczcie, jakim to jest ogromnym darem i błogosławieństwem dla nas tak naprawdę. Jak ogromnym dobrodziejstwem i taką obfitością jest to, że możemy codziennie zjeść ciepły posiłek, że możemy go ugotować, że mamy składniki, że możemy załączyć go, bo mamy czy ogień, mamy gaz, czy mamy prąd, czy mamy drewno, tak, do tego procesu, tak, aby ugotować dla siebie ciepły posiłek. I w związku z tym załączymy, jeśli mamy piecyk gazowy oczywiście, to na jedną minutę załączymy wszystkie kurki. W momencie, kiedy już wyczyścimy cały ten piec, to załączymy właśnie na jedną minutę, załączymy wszystkie kurki i chwilkę, dosłownie tą minutę czy tą pół minuty, popatrzymy, jak ten ogień płonie, jak to miejsce się rozpala, jakim wielkim właśnie darem jest to, że mamy właśnie taką możliwość gotować na ogniu, gotować na płycie indukcyjnej, tak? Możemy po prostu załączyć sobie tą płytę, postawić właśnie kilka garnków i przez chwilę chociażby pogotować wodę przez pół minuty, tak? Ale mieć tą świadomość, że jest to dla nas ogromny dar. I kochani, jedna jeszcze rzecz, którą chciałabym, żebyście zrobili, to jest bardzo często przy piecyku, czy to gazowym, czy przy kuchni indukcyjnej, mamy zlew.
I jeżeli masz taką sytuację u siebie, to chciałabym, żebyś dosłownie tak symbolicznie pomiędzy zlewem a piecykiem postawiła kwiaty. Przynajmniej na kilka dni po prostu wazon z kwiatami na jakąś chwilę, czy na jeden dzień, czy nawet na kilka godzin po prostu z taką intencją właśnie oddzielenia tych energetyk, aby oddzielić właśnie żywioł ognia od żywiołu wody właśnie tym symbolicznym wazonem z kwiatami, po to, aby uspokoić właśnie tą energię, aby zbalansować właśnie tą przestrzeń. Słuchajcie, ten przedmiot, piecyk gazowy czy kuchenka gazowa jest o tyle ważnym przedmiotem, że wyobraźcie sobie w momencie, kiedy analizuje się, wykonuje się konsultacje, bardzo często masterzy właśnie mądrości feng shui, ci już tak naprawdę topowi, zalecają, aby ten pierwszy, ten moment, kiedy wprowadzamy się do domu i bardzo często tak jest, że kiedy robimy analizę właśnie energetyczną feng shui danej przestrzeni, to właśnie pytamy klienta, kiedy dokładnie, w którym dniu nastąpiła przeprowadzka. Szczególnie teraz, jeśli chodzi o ten czasookres dziewiąty. No i niektórzy właśnie masterzy zalecają, aby liczyć ten dzień, czy ten moment przeprowadzki nie od momentu, kiedy śpimy pierwszą noc, tylko od momentu, kiedy ugotujemy pierwszy obiad na naszej kuchence. Wyobraźcie sobie, to jest tak istotny element. No jak i cała kuchnia również, tak, odpowiada za procesy żywienia, odżywiania, żywienia, tak, naszego ciała. Jest, słuchajcie, bardzo ważnym miejscem. Kuchnia również jest takim miejscem, gdzie my bardzo często spędzamy tam dużo czasu, w związku z czym jest to ogromnie ważna przestrzeń z perspektywy energetycznej. Czyli kochani, podsumowując dzisiaj, przede wszystkim myjemy piecyk, staramy się z wdzięcznością załączyć go dosłownie na minutę, na pół minuty. Chcemy po prostu wzbudzić w swoim sercu takie uczucie wdzięczności i poczucie tej obfitości, tego, czym jesteśmy obdarowani. Oraz postawić bukiet kwiatów pomiędzy piecykiem a zlewem po to, żeby zharmonizować tą przestrzeń pomiędzy dwoma żywiołami, bardzo, bardzo mocnymi żywiołami, żywiołem wody i żywiołem ognia. I tak, słuchajcie, będzie wyglądał właśnie ten kolejny dzień. Ja dziękuję bardzo Wam za Waszą obecność, za uwagę, za to, że jesteście tutaj, za Wasze komentarze.
Zapraszam Was już na ostatni dzień, jutro, kiedy to właśnie będziemy celebrować tego 15 marca, ten ważny, ważny moment dla nas. Oczywiście, jeżeli może nie zdążysz tak przed 15 marca, to oczywiście taki rytuał możesz wykonać czy to przed świętami wielkanocnymi, czy w każdym dowolnym innym momencie swojego życia. Jeśli czujesz, że potrzebujesz właśnie tej zmiany albo wchodzisz w nowy okres swojego życia, to te kilka dni, to zatrzymanie się właśnie przy tych rytuałach i takie po kolei wprowadzenie ich w Twoją przestrzeń, w Twoje życie będzie naprawdę niesamowicie skuteczne i powerowe. Właśnie przed tym momentem wejścia w nowy czas, nowy okres w swoim życiu. A ja Wam jeszcze raz dziękuję i zapraszam Was na kolejny odcinek już jutro, ostatni dzień, uwieńczenie naszego wyzwania. Do zobaczenia.